Tomasz Bagiński, twórca rozpoznawalny. Każdy z jego filmów ma własną markę i jest swoistym znakiem firmowym. Od nominowanej do Oscara metafizycznej Katedry, poprzez czarny humor Sztuki Spadania, aż do ostatniej wyjątkowej produkcji pod tytułem Kinematograf. Historia narodziła się w głowie twórcy komiksów Mateusza Skutnika. Prosta historia o miłości, ambicji, pasji, a nawet obsesji na punkcie stworzenia aparatu do wyświetlania filmów. Nie takich zwykłych filmów, a kolorowych, z dźwiękiem odsłuchiwanym w stereo. Bagiński stworzył przypowieść o poświęceniu, jego granicach i skutkach. Kinematograf osadzony jest w epoce wiktoriańskiej z przekornie i dowcipnie zaznaczonymi odstępstwami, na przykład w perspektywie. Kunsztowna sceneria przypomina trochę obrazy Nikifora. Film ma w sobie też klimat dziecięcej bajki lub baśni. Jest poetycki i wzruszający.
Przy, przy okazji poprzednich filmów byłem reżyserem i twórcą jednocześnie samego filmu. Wykonywałem wszystko, co było robione przy, przy filmach. Teraz rzeczywiście jestem tylko reżyserem i tym takim frontmanem projektu, który jest reprezentantem większej grupy ludzi, reprezentantem zespołu. Praca nad filmem jest zabawą czasochłonną, czy jest to film animowany, czy jest to film aktorski. To zawsze zajmuje dużo czasu. Ta różnica, że w filmie animowanym to tak efektownie wygląda i tak dużo godzin mówi się, że jest przeznaczonych na produkcję, wynika głównie z tego, że w filmie aktorskim te, te godziny są przepracowywane dużo wcześniej, przed zdjęciami, przecież czasem miesiącami scenografowie budują scenografię, ludzie od kostiumów szukają kostiumów, szyją to wszystko, to też trwa czasem piekielną ilość czasu, ale później zdjęcia trwają stosunkowo krótko i montaż filmu trwa stosunkowo krótko.
A w przypadku animacji jest to jakby produkcja filmowa od tyłu, więc to wszystko jest skumulowane w taki jeden długi proces. W wypadku kinematografu zajęło to rok, kosztowało pracę około pięćdziesięciu osób. Przy czym niektóre z tych osób pracowały przy projekcie zaledwie parę dni, a inne czasem i pół roku. Dla mnie jest to po prostu mm, rok życia przerobiony na materiał na ekranie, dosyć gęsty rok wypełniony, wypełniony pracą, wypełniony roz, różnymi też wydarzeniami poza, poza pracą i wiem, patrząc na, na kinematograf, co w ramach tego kinematografu z tego roku życia zostało jakoś tam zawarte i to gdzieś tam mam w głowie, ale mm, w tym momencie już po skończeniu filmu, kiedy już jeżdżę z prezentacjami, to zazwyczaj zostawiam interpretacje i oceny filmu widzom i krytykom. To teraz jest ich czas, a ja powoli powinienem się odsunąć od interpretowania własnego dzieła, bo to, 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 to artyści się do tego nie nadają. Oceny są, są zupełnie skrajne, jak się okazuje, co mnie trochę zaskoczyło, bo to jest film, raczej film środka, a zyskuje oceny z obu stron barykady. Jednym się bardzo podoba, innym nie bardzo, a jest paru ludzi, którym, e, którym nawet się nie podoba w ogóle. Także to, to, to taka, taki normalny, normalna sytuacja z filmem. No, cieszę się z tego, że większość widzów wychodzi z pokazów bardzo zadowolona.
Oprócz filmu i świetnie opowiedzianej przez reżysera historii jego powstania, poznaliśmy plany innych wartościowych produkcji Tomka Bagińskiego. W zespole Platige Image przygotowana jest na Expo w Japonii animowana historia Polski, a także film o Powstaniu Warszawskim na zamówienie Muzeum Warszawskiego. Szykuje się specyficzna i niezwykle atrakcyjna lekcja historii i kino, którym można się bez względu na wiek delektować.
Jeden to jest historia Polski na Expo w Szanghaju. Co jest ciekawe, to jest historia Polski w osiem minut, więc jest to taki bardzo szybki rajd i bardzo po łebkach e, przez historię, ale mający zachęcić ludzi, którzy w ogóle Polski jako kraju i historii Polski jako takiej nie znają, więc to chodzi o taki, taką przynętę, żeby sięgnąć głębiej. Kolejny film, właściwie nie film, materiał, który przygotowujemy, dość, dosyć duży projekt technologiczny, to jest projekt z Muzeum Powstania Warszawskiego, polegający na rekonstrukcji Warszawy z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, zaraz po powstaniu, jak ona wyglądała. To, to ma na celu pokazanie przede wszystkim znowu młodym ludziom, jaki był ogrom zniszczeń w tym mieście.
Bo wszyscy wiedzą, jak to, że Warszawa była zniszczona, każdy o tym czytał, ale co innego przeczytać, co innego zobaczyć. Będzie to można zobaczyć w muzeum w takiej bardzo efektownej, multimedialnej formie. I trzeci projekt to projekt filmu pełnometrażowego, też o Powstaniu Warszawskim pod roboczym tytułem Hardcore czterdzieści cztery. I to będzie film akcji, film e, z dużą ilością efektów specjalnych, film science fiction w dodatku, czyli takie zupełnie karkołomne podejście do tematu Powstania Warszawskiego, ale razem z Muzeum Powstania no, jesteśmy przekonani, że to będzie dosyć rewolucyjny sposób opowiedzenia o tym wydarzeniu. Znowu głównie do widzów e, trochę młodszych i do widzów zagranicznych, którzy często nic nie wiedzą o Powstaniu Warszawskim. Chodzi nam o takie rozpowszechnienie wiedzy o tym, bo reżyserzy, którzy zrobią historyczne filmy o powstaniu, oni się znajdą i te filmy historyczne powstaną na pewno wcześniej czy później. My chcemy podejść od takiej strony trochę popkulturowej i opowiedzieć o powstaniu w zupełnie inny sposób. I, i mamy nadzieję, że nikt nas na to, za to nie zlinczuje, no ale staramy się być dosyć uważni, jeżeli chodzi o detale.
Sala numer sześć kina Helios dostała oficjalnie imię Tomasza Bagińskiego.